Przecież tego nawet nazwę trudno wymówić.
Omoda?
Brzmi jak nazwa leku na biegunka i jeździ podobnie. A pamiętasz, jak na komunii od byłej żony wujka Wieśka dostałaś chiński Walkman i ci kasetę Britney wciągnęło? Nie wyciągnęłaś wniosku, że chińskie to badziewie? Moja córka z Chińczykiem. Dopóki to nie jest wołowina na ostro, to nie chcę kurwa o tym słyszeć. Dźwięk zamykania drzwi, jakbyś puszczała bąka w metalowym termosie.
A wiesz, że mój znajomy chce to auto wynająć do filmu?
A co, szukają wraków do podpalenia? No i kto ci to będzie naprawiał? Ja myślałem, że twój bratek kupił Alfę Romeo, to jest kretynem, ale ty to się wzbiłaś na wyżyny wstydu.
Ponoć córki w mężczyznach zawsze szukają swojego ojca. Czy te pianoblaki nie błyszczą jak twój łysy łeb, tato?
Wyjdź stąd.
Ale tato!
Nie stawaj pod blokiem.
Co, chcesz iść ze mną na spacer?
Nie. Nie chcę dać Matuszewskiemu powodu do śmiechu i plotek. Jak ty będziesz dbała o to auto jako byłego męża i dziecko, to przynajmniej na złomowaniu zaoszczędzisz.
Auto ma nowoczesny design i naprawdę przyciąga wzrok.
Tak, kurwa, jak klaun na pogrzebie.
Ale wiesz, tato, jak się mężczyźni za mną w tym aucie oglądają?
Nie za tobą, tylko za samochodem. Szukają naklejki z kodem QR na zbiórkę na się pomaga. Mamusia ci doradziła, żebyś to sobie kupiła. Tu plastiki głośniej skrzeczą niż silnik chodzi. Mojemu wnukowi to na dobre wyjdzie, będzie chciał częściej jeździć rowerem. Matki doniczki są lepiej wykonane niż to gówno. Przecież to wygląda, jakby było napędzane jogurtem i rozczarowaniem. I pamiętaj, nie bądź chuj. Obserwuj.
Mnie też.